No ale odpowiedź, trochę za długa zapewne, jest taka, żeby nie brać tej karty, żeby nie brać tej karty.
Żeby nie brać tej karty, głosując, czyli pobrać kartę dotyczącą wyborów do Sejmu, do Senatu, ale nie kartę referendalną. Taka była
Tak, i to jest nawet lepsze, bo ja nawet nie wiem, słuchałem dyskusji prawników, sam nie wiem, może wy wiecie, czytam, bo widziałem różne bardzo wywody, czy uszkodzenie tej karty, jeśli mogę tak powiedzieć, przedarcie.
przedarcie.
No ale ono, no, widziałem takie interpretacje, ale na szczęście nie jestem prawnikiem, nie wiem, jakby to się skończyło, ale to z kolei właśnie sugeruje rodzaj takiego braku, że coś w tym jest jednak, że to jest druk z godłem i tak dalej, że przedzieranie tego nie bardzo mi leży, więc mi się wydaje, że tutaj wszystkie te ugrupowania polityczne powinny mieć jakąś spójną w tej sprawie, spójny komunikat, co właściwie należy zrobić, tak żeby, jak mówię, uszanować tę instytucję i właśnie przez to z niej nie skorzystać.
To tylko dodam, że my nie wezwaliśmy i nie wezwiemy do bojkotu referendum, bo po pierwsze, co jest chyba dość naturalne, to mogłoby się zakończyć obniżeniem frekwencji w wyborach, tak? No bo to jest taki rodzaj pułapki, którą PiS postarał się na nas wszystkich zastawić. A po drugie, my nie chcemy obrzydzać instytucji referendum wyborcom, obywatelom, bo tak jak powiedziałem na początku, szanujemy i zgadzam się z tobą przy odpowiednim przygotowaniu referendów w ważnych sprawach, one powinny mieć miejsce, powinny mieć regularnie miejsce, być może łącznie z ustanowieniem dnia referendalnego, czyli stałej daty w roku, kiedy referenda się odbywają w ważnych sprawach.